Jesteśmy po pierwszych zawodach w rallycrossie w tym sezonie. Normalnie bylibyśmy już w połowie sezonu, ale ten rok jest zupełnie inny. I jak to oceniasz z perspektywy zawodnika?
Tak, po pierwsze mieliśmy, można powiedzieć, duży poślizg, jeżeli chodzi o czas rozpoczęcia zawodów, oczywiście chodzi o kalendarz. Zawody były przesunięte o parę miesięcy. W zasadzie powinniśmy być już w środku sezonu, w zasadzie w trzech czwartych sezonu, także sezon już powinien się kończyć, a w tym roku wyjątkowo się zaczyna. Oczywiście jako zawodnicy mam takie wrażenie, że też jeszcze nie czujemy do końca, że sezon się rozpoczął, bo jesteśmy, e, musieliśmy trochę swoje zmysły e, uśpić, <laughs> że tak powiem, przed sezonem, dlatego że czekaliśmy, czekaliśmy, co chwilę zmieniały się realia, zmieniały się przepisy i tak naprawdę no, nie wiedzieliśmy po pierwsze, czy sezon się w ogóle rozpocznie, e, czy będziemy w tym roku się ścigali. Także jest to rzeczywiście bardzo nietypowy sezon, ale tak jak dla wszystkich jest to wyjątkowy rok, a w sporcie nie tylko samochodowym na pewno jest to wyjątkowy do kwadratu.
Byliśmy zaniepokojeni do ostatniej chwili, czy w ogóle zawody uda się przeprowadzić, bo przecież też na ostatnią chwilę wycofał się sponsor i promotor. Czy masz stuprocentową pewność, że reszta zawodów tegorocznych będzie?
Tak, mamy w tej chwili zapewnienie po pierwsze i Polskiego Związku Motorowego. Na e, zawodach był zresztą e, prezes Polskiego Związku e, Samochodowego. Natomiast również i prezes Sebastian Kołakowski zapewniał nas, że ten sezon odbędzie się zgodnie z przepisami, które umożliwiają rozdanie tytułów. Także tu jesteśmy pewni, do końca tego tygodnia ma być ujawniony, że tak powiem, znaczy może nie ujawniony, ustalony. Do końca tygodnia ma być ustalony kalendarz tegoroczny, także dopiero pod koniec tygodnia dowiemy się, gdzie i kiedy odbędą się zawody. Jedynym pewnym terminem są, jest termin drugiej rundy Mistrzostw Polski Rallycrossu, która odbędzie się w Słomczynie i ta, ta data jest zgodna z kalendarzem opublikowanym przez Polski Związek Motorowy. Natomiast dwie następne rundy są jeszcze, że tak powiem, tajemnicą, to dopiero się dowiemy.
W twojej klasie w Supercars, czy konkretnie w twojej, czyli w Supercars Light, no to zmian nie było, bo jeździcie praktycznie w tym samym składzie co w zeszłym roku. Natomiast bardzo dużo zmian zaszło w wyższej klasie Supercars, czyli bez Light.
Tak, tak. W klasie, właściwie w grupie Supercars, tak, odeszło paru zawodników, pojawił się nowy zawodnik. Myślę, że dla kibiców Czy wyszło lepiej, czy gorzej, to jeszcze zobaczymy na kolejnych rundach. Jak na razie są one bardzo widowiskowe, także myślę, że kibice nie mają co narzekać. Oczywiście każde odejście zawodników, szczególnie tych z tytułami Mistrza Polski, czy nazwiskami, które walczą o tytuł Mistrza Polski w klasie, na pewno no, są niedobre i są minusem dla dyscypliny. Natomiast no, wiadomo, że niektóre, niektóre rzeczy idą po, nie idą po czyjejś myśli, także no, ciężko tutaj powiedzieć, co się zadziało. Sądzę, że dowiemy się z czasem. Natomiast już patrząc na pierwszą rundę, myślę, że będą to bardzo ciekawe zawody. Widać tutaj walkę o pierwsze miejsca i w klasie Supercars, w grupie Supercars, tak jak i w mojej grupie Supercars Light, także na pewno, na pewno będzie co oglądać i przypuszczam, że tytuły zostaną rozdane na ostatniej rundzie.
Czyli dla rywalizacji to tylko z korzyścią.
Właśnie gdyby, gdy jest więcej zawodników, którzy walczą, byłoby lepiej. Natomiast no, <laughs> mamy, mamy to, co mamy. Tak jak tutaj rozmawialiśmy o ograniczeniach i kibiców, i o tym, czy oni będą, czy nie będą. Wiadomo, że dla nas też inaczej troszeczkę się jeździ. Jeżeli nie ma kibiców, nie ma takiego dopingu na żywo. Oczywiście pozdrawiam wszystkich kibiców, którzy dotarli, zaryzykowali, że dostaną bilety. Wiadomo, że było tylko trzysta biletów do kupienia. Także tutaj bardzo dziękujemy kibicom, którzy zaryzykowali, przyjechali, kibicowali nam na żywo. Natomiast no wiadomo, że czym więcej tych kibiców jest, tym jest ciekawiej. My również przeżywamy ten doping z trybun. Wiemy o tym, o tym, że nie jedziemy tylko dla siebie. Także bardzo dziękujemy tym, którzy dojechali. Mniej, miejmy nadzieję, że na drugą rundę już te obostrzenia będą mniejsze. I oczywiście pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. To nie jest zła wola organizatora, dlatego że to są y, rozporządzenia.
Przepisy ogólne.
Dokładnie. I, i one obowią- I one obowiązują we wszystkich dyscyplinach i jedynym wyjściem to jest albo jechać tak jak jest, albo nie jechać.
Nikt nie poradzi sobie z nimi. Pojawiła się zupełnie nowa klasa, crosskarty. Prześmieszne takie wózki z motocyklowymi silnikami.
Mhm.
Jeżdżą dosyć widowiskowo. Jak to oceniasz? Czy to...
To znaczy ja troszeczkę się uśmiecham, jak słyszę nowość. Jest to nowość na naszym polskim rynku, że tak się wyrażę. Ja crosskarty oglądałem po raz pierwszy w dwa tysiące jedenastym roku, będąc na zawodach w Czechach i Słowacji.
Crosskarty jeżdżą, nawet nie sprawdzałem, ale myślę, że około parunastu lat. Także nie jest to absolutnie nowość na rynku światowym, natomiast u nas rzeczywiście jest to nowość. Uważam, że jest to bardzo dobra nowość, dlatego że po pierwsze, tak jak zwróciłeś uwagę, jest to bardzo widowiskowe, dźwięk silników jest naprawdę fenomenalny i ta rywalizacja koło w koło, walka jest naprawdę bardzo fajna. Zresztą wystarczy posłuchać wypowiedzi zawodników bardzo utytułowanych już w różnych dyscyplinach i czy wyścigów, czy innych dyscyplin sportu samochodowego i wystarczy posłuchać, jak oni opowiadają o tych pojazdach i na pewno to jest mega widowiskowe i mega przyjemne dla samych kierowców. Najlepiej jest po prostu przyjechać i zobaczyć tą rywaliz- rywalizację na żywo. Z tego, co też oglądałem sprawozdania i reakcje kibiców, będzie to bardzo szybko rozwijająca się klasa.
No na pewno jest szybsza niż kiedyś były maluchy, które też były lekkie i tylnonapędowe, ale to co innego.
Trzeba, trzeba pamiętać i zwracać uwagę na tym, że czas płynie. Motorsport, motoryzacja się zmienia, nie można zakopywać się w jakimś jednym miejscu. Mówię tu tylko o tych najbardziej rozwijających się dyscyplinach, dlatego że są klasy historyczne, które są i powinny być. Jest to taki smaczek, wisienka na torcie. Natomiast jeżeli chcemy przyciągnąć nowych zawodników, którzy chcą rywalizować w ciekawych klasach, to crosskarty są strzałem w, dziesiątk- w dziesiątkę.